Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga GajaPisze.pl o minimalizmie, zrównoważonym stylu życia oraz rozwoju osobistym. Do nagrania dzisiejszego filmiku zainspirował mnie jeden z komentarzy. Ten komentarz brzmiał tak. A jeszcze mam pytanie, podróżujesz sama, bo mnie to totalnie przerasta, żeby się wybrać rowerem w samotną podróż. Tak, odpowiadając w skrócie na pierwszą część tego pytania, podróżuję zazwyczaj sama i szczerze mówiąc najbardziej chyba lubię sama jeździć rowerem. Także dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o tym, jak się mentalnie przygotowuję, jak przełamałam gdzieś tam swoje lęki i jak się przygotowuję pod kątem takim technicznym, co ze sobą zabieram w podróż, jak planuję w ogóle moje trasy. Będzie też parę widoczków z mojej ostatniej rowerowej wycieczki do latarni Stilo. Dość taka wymagająca była to trasa, też sporo przygód w pociągach, niestety niezbyt pozytywnych, natomiast sama wycieczka fajna. Moim ulubionym sposobem spędzania wolnego czasu i też spędzania wakacji jest po prostu wybranie się na kilka dni na rower. I co roku robię sobie taką dłuższą wycieczkę. Niedługo właśnie jadę na kilka dni na rower. Także jeżdżę przeważnie sama i te moje najdłuższe trasy rowerowe właśnie pokonałam solo. Tak naprawdę podróżowanie w pojedynkę sprawia mi najwięcej radości. Raz, daje mi to po prostu swobodę, tak? Mogę jechać we własnym tempie, nie muszę gdzieś tam się dostosowywać do innych osób, mogę zwiedzać to, na co mam ochotę, omijać jakieś rzeczy, na które nie mam ochoty. Daje mi to też większą satysfakcję, tak? Jak jadę sama, że mi się udało dotrzeć do celu, że udało mi się gdzieś tam pokonać swoje lęki, bo to, że ja jeżdżę sama, to nie znaczy, że ja się nie boję, bo nadal mam w sobie jakiś taki strach przed każdą wyprawą, krótszą czy dłuższą, kiedy jadę w pojedynkę, bo to jest zawsze wyprawa w nieznane. Nigdy nie wiadomo, co się po drodze wydarzy, także zawsze jak wracam właśnie z takiej samotnej podróży rowerem, to gdzieś tam czuję taką dumę z siebie, że udało mi się po prostu tego dokonać. Natomiast to nie jest tak, że ja się zupełnie niczego nie boję. Na początku wizja samotnej takiej podróży rowerem bardzo duży lęk we mnie wzbudzała. Nawet teraz właśnie po tych różnych podróżach, które miałam, nadal odczuwam właśnie taki stres, taki lekki właśnie niepokój związany z wyjazdem. Natomiast to nie jest tak, że jak się czegoś boisz, chcesz coś robić, ale się boisz, to musisz najpierw w jakiś magiczny sposób pokonać ten lęk, nie wiem, siłą woli, jakimiś wizualizacjami i dopiero jak zniknie ten strach, to możesz zacząć robić to, co chcesz. Kolejność jest tutaj zupełnie odwrotna. Najpierw trzeba zacząć robić to, co się chce robić i dopiero stopniowo w trakcie robienia tej rzeczy ten strach będzie powoli znikał, będzie mniejszy, będzie mniej paraliżujący.
Będzie zostawiał więcej miejsca właśnie na odczuwanie przyjemności. Moje takie motto życiowe to jest bój się i rób. Staram się właśnie tą metodę stosować, jakby taką mantrę też sobie powtarzać, kiedy ja planuję podróż albo kiedy już jadę, to powtarzam sobie właśnie bój się i rób. Bo też strach jest pożyteczny, tak? Jest czymś dobrym, w odpowiednich dawkach oczywiście, jest czymś pozytywnym. Strach ratuje nam życie, sprawia, że jesteśmy ostrożniejsi, że lepiej się przygotowujemy, że lepiej planujemy. Więc myślę, że takie inne spojrzenie na strach, nie jako na coś, co nas blokuje, tylko na coś, co właśnie pozwala nam osiągać pewne rzeczy. Myślę, że zmiana właśnie takiej perspektywy też może bardzo pomóc, jeżeli właśnie masz takie obawy. Najbardziej boję się tego, że znajdę się w sytuacji, w której nie będę mogła sama rozwiązać. Na przykład w jakimś szczerym polu spadnie mi łańcuch i będę musiała wzywać serwis za 500 zł. Więc na pewno można się do tego przygotować technicznie, właśnie tak zadbać o swój rower. Ja co roku na początku sezonu zanoszę rower do serwisu, żeby go nasmarować, wyczyścić, sprawdzić, czy wszystko działa, wykonać jakieś drobne naprawy. No i na pewno też to, co ja zabieram ze sobą w podróż, to jest kilka takich elementów, które umożliwiają gdzieś tam naprawę. Pierwsza taka rzecz to jest multitool. Jest to taka bardzo drobna rzecz, a bardzo pomaga. Ja miałam kiedyś rzeczywiście taką sytuację, miałam zupełnie świeżo kupiony rower i wybrałam się do Tczewa, do Gdańska wiślaną trasą rowerową. I w połowie tej trasy skrzyżowałam łańcuch, bo jeszcze nie do końca potrafiłam obsługiwać moje nowe biegi, nowe przerzutki. Skrzyżował mi się łańcuch i kiedy próbowałam wycofać rowerem z parkingu rowerowego, to zupełnie mi się zablokował rower i cały mechanizm, ten łańcuch, wszystko się przesunęło w taki sposób, że nie byłam w stanie po prostu jechać na tym rowerze i oczywiście w pierwszym momencie było przerażenie, tak? Bo wizja maszerowania z rowerem w upale, nie wiem, 10 kilometrów nie była miła. <laughs> Natomiast udało się parę minut gdzieś tam podejść ścieżką rowerową i był dom pani sołtys. I pani sołtys, ja nie miałam jeszcze tego wtedy, pani sołtys pożyczyła imbusa. Udało się gdzieś tam doprowadzić do używalnego stanu właśnie tą zębatkę przednią, która się wychyliła, po prostu obróciła się tak jakby na ramię. I dało się jechać na tym rowerze. On trochę tam podskakiwał, ale dojechałam do Gdańska. Pierwsze, co zrobiłam w poniedziałek, to zawiozłam rower do naprawy. Nie mając żadnej wiedzy takiej super jakiejś na temat budowy technicznej roweru, bo ja nie jestem specjalistką, nie znam się aż tak bardzo na rowerach. Może powinnam to zmienić.
Natomiast właśnie za pomocą imbusa byłam w stanie to naprawić, tak? Tak samo zawsze wożę ze sobą łatkę do łatania opon. Nie musiałam jeszcze, tfu, tfu, odpukać w niemalowane, używać tego. Raz mi się zdarzyło, że dałam to komuś na trasie, komu pękła dętka. Natomiast myślę sobie, że jeżeli spotkałaby mnie taka sytuacja, że pękłaby mi dętka na trasie, to po prostu zatrzymałabym jakiegoś innego <laughs> rowerzystę, poprosiłabym o pomoc przy wymianie opony. Ja raczej jeżdżę w takich trasach, gdzie spotyka się ludzi, nie są to takie zupełne pustkowia, więc zawsze jest ktoś, kogo można zapytać, poprosić o pomoc. Dalsza część tego komentarza brzmiała: zawsze też się obawiam, że jak oddalę się na przykład o 2 godziny jazdy rowerem od domu, to z jakiegoś powodu nie będę umiała, mogła wrócić. I tutaj może bardzo na pewno pomóc dobre przygotowanie trasy. Też biorąc pod uwagę swoje możliwości fizyczne, możliwości swojego roweru, korzystam z kilku serwisów. Mam taką zasadę, że nie polegam tylko na jednej mapie, czyli nie korzystam na przykład tylko na Google Maps. Zresztą Google Maps ma bardzo dużo swoich ograniczeń niestety i kiedyś bardzo mi wyciął numer i zaprowadził mnie w krzaki totalne, bo myślał, że tam jest droga. Tam była kiedyś droga, ewidentnie, nie wiem, może 10 lat wcześniej. Wtedy, kiedy ja tam trafiłam, to używały jej chyba tylko bobry. No było to dość straszne <laughs> przeżycie, ale jakoś wyszłam, tak, stamtąd. Także ja korzystam, sprawdzam sobie trasę na Google Maps, ale też sprawdzam na Traseo, to jest taki serwis z trasami turystycznymi, też są tam szlaki rowerowe. I też od niedawna korzystam z takiego serwisu Velomapa. Porównuję sobie po prostu, tak, wpisuję tą samą trasę w 3 serwisy i sprawdzam, gdzie są jakieś rozbieżności. Warto sprawdzać, w jakim czasie dana trasa została utworzona, została wrzucona do tego serwisu, bo u nas ścieżki rowerowe bardzo dynamicznie się teraz zmieniają. Cały czas ta infrastruktura jest ulepszana, powstają nowe ścieżki. Jeżeli widzicie trasę z 2019 roku i jest napisane, że trasa jest źle oznaczona, że jest źle przygotowana, to bardzo możliwe, że obecnie teraz ta trasa jest lepsza, więc warto poszukać na przykład tej samej trasy na jakichś innych serwisach. Sprawdzam też oczywiście, jakie jest nachylenie terenu. Jeżeli widzę, że jest płasko, to myślę sobie, ok, mogę tych kilometrów zrobić więcej. Jeżeli są jakieś nachylenia, jakieś górki, które trzeba pokonać, no to odpowiednio tych kilometrów mniej, tak trzeba wtedy tą trasę wydłużyć sobie, wziąć pod uwagę na przykład to, że być może będę musiała prowadzić ten rower przez jakiś czas. Ja też nie mam samochodu, więc zazwyczaj pakuję się z rowerem do pociągu i tutaj bardzo Wam polecam, żeby kupować bilety z wyprzedzeniem. Liczba biletów rowerowych jest ograniczona w pociągu i osoby, które mają bilet na pociąg, mają pierwszeństwo i miałam takie sytuacje, że na peronie stało ileś osób z rowerami, Ja wsiadłam, natomiast konduktor nie wpuścił kilku osób, bo one nie miały kupionych wcześniej biletów rowerowych. Też zawsze ja staram się być na dworcu pół godziny wcześniej, żeby po prostu zaklepać sobie kolejkę wejścia do tego pociągu, bo czasami potrafią się wywiązać różne kłótnie, kto może wejść do pociągu, kto nie. No zawsze jest to dreszczyk adrenaliny, który nam funduje PKP. Oprócz nawigacji też warto właśnie być uważnym. Ja nigdy nie słucham na przykład muzyki, jak jadę, bo chcę być skupiona na drodze. Ważne jest, żeby rozglądać się za znakami. Są różnego rodzaju oznaczenia właśnie szlaków turystycznych, czy właśnie ścieżek rowerowych, Eurovelo, czyli ta trasa R10 łamane na 13, która biegnie wzdłuż całego praktycznie polskiego wybrzeża. Jest, uważam, bardzo fajną drogą taką na początek, może nie cała, ale gdzieś jakiś fragment, na przykład w okolicach Kołobrzegu, gdzie się wybieram w tym tygodniu. Tam naprawdę ta infrastruktura rowerowa jest świetna, są piękne ścieżki, są miejsca postojowe. Bardzo, bardzo fajnie jest ta trasa przygotowana. Jeżeli chodzi o nawigację, to oczywiście, żeby korzystać z nawigacji, no musimy mieć naładowany telefon, więc ja zawsze ładuję sobie ten telefon przed podróżą na maksa. Zabieram ze sobą powerbanka, zabieram ze sobą ładowarkę, bo często w pociągu jeszcze można doładować telefon, tak żeby zawsze mieć troszkę tego prądu w zapasie, bo GPS zjada sporo baterii. Na pewno też warto rozejrzeć się, tak jak już gdzieś tam na Google Mapsach, czy właśnie na Velomapie zobaczymy tą naszą główną trasę, zobaczyć, czy są może jakieś alternatywne trasy, jakieś drogi, które prowadzą do stacji kolejowych, do jakichś małych miasteczek, gdzie rzeczywiście można na przykład skrócić sobie trasę, jeżeli w trakcie poczujemy, że już opadamy z sił. Także na pewno mieć jakieś alternatywy. Może na przykład zaplanować sobie trasę, która w ogóle biegnie wzdłuż linii kolejowej, tak? I po prostu mamy po drodze kilka stacji i w zależności od tego, jak nam się będzie jechało, możemy na którąś z tych stacji zjechać i wrócić do domu pociągiem. Jak już mówiłam wcześniej o tych szlakach turystycznych, na pewno zawsze warto trzymać się tych szlaków, nie wjeżdżać w jakieś nieznane ścieżki, obserwować te oznaczenia, trzymać się głównych dróg, bo w razie czego, gdybyśmy musieli dzwonić po pomoc, to też będzie nam łatwiej powiedzieć, tak, że jesteśmy na trasie R10 niż gdzieś po prostu w lesie. Co najlepiej zabrać ze sobą na bagaż, coś, co jest potrzebne, taki mały niezbędnik rowerzysty. To oczywiście jak najbardziej jest kwestia indywidualna, jest kwestia tego, czy jedziemy na długo, czy jedziemy na krótko, bo też chcemy, żeby ten nasz rower był jak najlżejszy. To, co ja na pewno zabieram, tak jak już Wam pokazałam, tego multitoola, powerbanka, łatki. Na pewno zabieram ze sobą zawsze apteczkę. Tu są jakieś plastry, gaziki takie do odkażania, są nożyczki, nawet mam taki zestaw do szycia.
Znaczy nie do szycia ran, <laughs> ewidentnie, tylko nie wiem, jakby się rozpruło jakaś kurtka czy coś. Także zawsze ta apteczka mi towarzyszy. Oczywiście też kask, który jak jadę po ścieżce rowerowej, to niekoniecznie będę zakładać kask, ale jak jadę po szosie, po ulicy takiej z samochodami razem, to jak najbardziej zawsze mam kask. Zawsze mam też rękawiczki. Nie tylko zapobiegają otarciom, ale też sprawiają, że ma się lepszy jakby chwyt i bardziej pewnie można trzymać kierownicę, nic się nie ślizga. Jest to na pewno dobre. Co jeszcze? Okulary. Ja ogólnie nie mam okularów przeciwsłonecznych takich zwykłych, natomiast na rowerze noszę okulary trochę, żeby się osłonić przed słońcem, ale też żeby się osłonić przed muchami wpadającymi do oczu i różnymi innymi owadami, bo takie coś może być po prostu niebezpieczne też na drodze, jak ci wpadnie muszka do oka na szosie i zaczniesz się gdzieś tam miotać. A, jest pompka z Decathlonu. W ogóle ten filmik powinien być sponsorowany przez Decathlon, bo większość rzeczy jest z Decathlonu, na przykład ta sakwa, bardzo fajna sakwa, chyba kosztowała jakieś mega grosze. Jest bardzo lekka. Tą sakwę zabieram na krótsze podróże, takie jednodniowe. Na dłuższe wycieczki mam dużą taką sakwę. No i na kierownicy zawsze mam tą torbę, którą można zdjąć, sobie założyć na ramię. I tutaj mam właśnie te najpotrzebniejsze rzeczy. Apteczkę, właśnie te moje narzędzia, powerbanka, kluczyk do zapięcia rowerowego, bo zawsze też trzeba mieć zapięcie ze sobą, gdybyśmy chcieli zostawić rower. A, no i na pewno też warto mieć ze sobą jakieś batoniki energetyczne, gdybyśmy byli właśnie gdzieś daleko od cywilizacji, od sklepów czy restauracji. Też na pewno zawsze zabieram, niezależnie od pogody, kurtkę przeciwdeszczową, zabieram bluzę, bo wieczorami nad morzem, nawet latem, może być dość chłodno i ta kurtka się przydaje. Oczywiście trzeba mieć też wodę. To są też bidony z Decathlonu. Bardzo, bardzo fajne, bardzo Wam polecam. One są super lekkie. Tam było reklamowane jako najlżejszy bidon na świecie. Także litr wody zabieram ze sobą na dłuższą podróż, pół litra na krótszą. Też można po drodze gdzieś sobie dopełnić tej wody na pewno. Zabieram też krem z filtrem, zabieram spray na owady, no bo jak jadę lasem, to często się zdarza właśnie, że jest sporo tych owadów. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to ja też korzystam z takiej aplikacji Strava.
gdzie śledzę swój ślad właśnie GPS i ta aplikacja ma taką fajną funkcję, że ja mogę moją trasę udostępnić jakiejś osobie bliskiej, komuś z rodziny, przyjaciółce i ta osoba będzie wiedziała, gdzie ja jestem. Mogę jej wysłać też taki sygnał, tak? Jak na przykład znajdę się w jakimś niebezpiecznym miejscu, w niebezpiecznej sytuacji, mogę wysłać tej osobie sygnał i ona będzie powiadomiona, gdzie ja dokładnie jestem, że coś się dzieje i będzie mogła, nie wiem, zainterweniować, tak? Na pewno też warto, wybierając się w podróż, poinformować bliskich, że się jedzie, poinformować ich, gdzie się będzie, kiedy mniej więcej powinno się dojechać na miejsce. Dlatego, że w razie jakiejś sytuacji niebezpiecznej też te osoby będą mogły nam łatwiej, szybciej pomóc. No i oczywiście takie podstawowe kwestie związane z bezpieczeństwem ruchu. Ja przed moją pierwszą podróżą przeczytałam trochę różnych fragmentów kodeksu drogowego, które gdzieś tam dotyczą rowerów. Ja nie mam prawa jazdy, więc te przepisy gdzieś tam nie były mi znane wcześniej. Natomiast dużo się też dowiedziałam ciekawych rzeczy, tak, na temat tego, jakie ja mam prawa na drodze jako rowerzysta, tak. No i oczywiście trzeba mieć też odblaski, trzeba mieć światełka z przodu i z tyłu. Padło też tutaj pytanie o noclegi. Jak z noclegami, czy planuję z wyprzedzeniem, czy na spontan. I kiedyś tak miałam, że zupełnie spontanicznie nie rezerwowałam żadnych noclegów wcześniej i wzdłuż polskiego wybrzeża jest mnóstwo hoteli, różnych kwater w różnych przedziałach cenowych, więc nie było z tym problemu, żeby gdzieś tam po drodze te noclegi sobie rezerwować. Natomiast teraz raczej się skłaniam ku temu, żeby robić sobie rezerwację, dlatego że kiedy zrobi się rezerwację z wyprzedzeniem, jest większa szansa, że znajdziemy coś w dobrej cenie, dobrej jakości. Jednak dla mnie mimo wszystko komfort jest dość ważny i gdybym czekała do ostatniej chwili, to być może te najtańsze jakieś opcje, najfajniejsze już byłyby wzięte. Znając już swoje możliwości, wiedząc, ile mniej więcej mogę przejechać, rezerwuję sobie ten nocleg z kilkudniowym wyprzedzeniem, tak żeby mieć fajną cenę. Natomiast jeżeli budżet nie jest dla Was jakimś takim super problemem, jesteście w stanie, nie wiem, zapłacić 300 zł za noc, to myślę, że na spokojnie nie trzeba wcale tego rezerwować. Możecie po prostu jechać sobie, kiedy stwierdzicie, że okej, to już dosyć, wstajecie, odpalacie aplikację Booking albo jakąkolwiek inną i tam szukacie sobie noclegu. Oczywiście to też zależy od regionu.
Myślę, że na przykład na wschodzie jest troszeczkę mniej tych noclegów dostępnych niż na przykład na zachodzie Polski czy na wybrzeżu. Też na pewno zależy to od sezonu, tak? Ja raczej staram się jeździć poza okresem wakacji szkolnych. Nie zawsze to się udaje, ale kiedy jestem na przykład na początku czerwca, też te noclegi są bardziej dostępne niż na przykład w wakacje. I ostatnie takie ciekawe dość pytanie, czy raczej taka właśnie obawa. Boję się, że będę siedziała sama w hotelu, bo eksplorowanie okolicznych lasów czy miasteczek solo nie będzie mi sprawiało przyjemności. No tak, to jest bardzo kwestia taka względna, indywidualna. Ja ogólnie jestem już dość przyzwyczajona do tego, że spędzam czas sama, nie mam z tym problemu, żeby samemu chodzić po mieście, po muzeach, po knajpach. Nie stanowi to dla mnie takiego problemu. Natomiast rozumiem kogoś, kto jest przyzwyczajony do tego, że zawsze jest z kimś, zawsze ma towarzystwo i po prostu nie jest przyzwyczajony, żeby właśnie spędzać czas samemu. Ja bardzo zachęcam do tego, żeby próbować, bo to jest ciekawe doświadczenie na pewno. Natomiast ja też nie, jak gdzieś jadę na kilka dni, tak, to i w ciągu dnia jadę rowerem, wieczorem gdzieś tam zjeżdżam do hotelu, to nie nakładam też na siebie takiej presji, że ja muszę zwiedzać na maksa, tak? Mogę posiedzieć sobie w hotelu, popatrzeć się, pogapić się w telewizor. Nie mam telewizora w domu, ale jak jestem gdzieś w hotelu, to czemu nie? Zwłaszcza, że często po całodniowej jeździe, kilkugodzinnej jeździe rowerem, już nie mam po prostu siły na to, żeby gdzieś tam eksplorować, chodzić, tak? Raczej eksploruję, kiedy jestem na tym rowerze, wieczorem odpoczywam, daję sobie spokój, daję sobie odetchnąć. Idę na przykład na basen, jeżeli w hotelu jest basen, to bardzo też pomaga na zmęczenie mięśni. Idę na jakiś spacer, ale nie wariuję, tak, jeżeli chodzi o eksplorowanie. Po prostu słucham siebie, tak, i jeżeli nie mam ochoty, to po prostu tego nie robię i ja jestem zdania, że jeżeli ktoś nie czuje się komfortowo, żeby, nie wiem, iść do muzeum czy iść do restauracji samemu, to po prostu po co się zmuszać, tak? Można spróbować, natomiast i myślę, że warto jest chociaż raz spróbować, czy coś takiego sprawi nam dyskomfort, czy nie. Natomiast jeżeli poszliśmy raz, drugi raz, trzeci raz sami do restauracji, sami do muzeum, sami do kina i nie czuliśmy się z tym dobrze, to też nie ma się co zmuszać. Zdaję sobie sprawę, że jakby podróżowanie solo nie jest dla każdego, tak? Tak jak mówiłam, ma to plusy i minusy. Natomiast powiem Wam, że jak się solo podróżuje, to też łatwiej jest de facto nawiązać kontakty z ludźmi, niż jak się jest z kimś albo w grupie, tak? Łatwiej jest wtedy kogoś poznać. Ja zawsze właściwie jak gdzieś tam jadę sama, to kogoś spotkam, z kim zamienię jakąś parę zdań, z kim nawiążę rozmowę.
I można poznać fajnych ludzi z całej Polski, dowiedzieć się coś ciekawego o nich. Gdzie byli, też zainspirować się ich podróżami, dowiedzieć się właśnie, skąd oni jadą. Także to podróżowanie solo de facto nigdy nie jest takie super solo solo. Jeżeli chodzi o takie już końcowe, podsumowujące rady dla początkujących, to jeżeli bardzo chcesz wybrać się sama, sam na rower, na jakąś dłuższą wycieczkę, to myślę, że po prostu trzeba się przełamać. Zarezerwuj sobie ten bilet na pociąg, zarezerwuj sobie nocleg, daj sobie dużo czasu. Nawet jeżeli to będzie cały dzień na to, żeby pokonać, nie wiem, 10 czy 20 kilometrów, okej, to nie ma jakby wstydu. Myśl o swoim bezpieczeństwie, dobrze się przygotuj, czytaj dużo, tak? Ja cały czas czytam gdzieś tam opinie, komentarze właśnie innych osób, które jeżdżą na rowerze, co one mówią na temat danych tras, co warto zwiedzić, gdzie warto jechać, czego unikać. Wydaje mi się, że trzeba po prostu taki pierwszy krok zrobić trochę wbrew sobie, trochę na przekór sobie, właśnie zarezerwować pociąg i wtedy już wiesz, że masz tą godzinę zero, do której trzeba się przygotować. Nie ma zmiłuj, wsiadasz w pociąg i po prostu jedziesz. I też jakby ja nie wybieram takich miejsc, które są totalnym jakimś pustkowiem, odludziem, że jestem kilka dni w ogóle w głuszy jakiejś, tak? Tylko raczej jestem między miasteczkami, na trasach, które są uczęszczane przez ludzi, więc nie jest to jakieś takie super niebezpieczne. Znam dziewczyny, które, nie wiem, samotnie podróżują do Iranu, jeżdżą rowerem przez Indię solo. Myślę, że to jest dopiero coś takiego, co może wywołać lęk. Ja chyba bym się nie odważyła nigdy na coś takiego, ale są osoby, dla których ten lęk nie jest też właśnie taki paraliżujący, więc wszystko kwestia nastawienia. Myślę, że warto po prostu mieć pozytywne nastawienie i ufać, że nic złego się nie wydarzy, a nawet jeśli coś złego się wydarzy, to zawsze jakoś jesteśmy w stanie sobie poradzić, ktoś nam pomoże. Na pewno dzięki temu można zobaczyć wiele pięknych miejsc. Jest tyle miejsc, których ja nigdy bym nie zobaczyła, nie zwiedziła, gdybym właśnie nie pojechała tam sama rowerem. Więc tak, ja się szykuję, słuchajcie, do kolejnej podróży. Jadę do Ustki i do Kołobrzegu na kilka dni właśnie, żeby też zwiedzać latarnie morskie. Zabieram ze sobą rower. Także za tydzień też pokażę Wam, co pakuję konkretnie na taką dłuższą podróż, właśnie jakie ubrania, kosmetyki i tak dalej, więc zachęcam do tego, żeby zasubskrybować mój kanał. Oczywiście to nie jest tak, że ten kanał teraz będzie tylko i wyłącznie o rowerach, natomiast jest to coś, co mnie gdzieś pasjonuje. Mam wrażenie, że mam coś do powiedzenia na ten temat, co Wam może się przydać w Waszych podróżach. Więc będzie mi bardzo miło, jeżeli ten filmik Wam się spodobał, żebyście go polubili, zostawili komentarz i widzimy się następnym razem. Cześć!